Jesteśmy co roku obecni na Inżynierskich Targach Pracy. Bardzo nam na tej obecności zależy, bo co roku udaje nam się przyprowadzić do firmy praktykantów, stażystów albo już pracowników. Cieszymy się, że dużo studentów pyta właśnie o te formy zatrudnienia w działach sieciowym, storage'owym, także sporo inżynierów udaje się zatrudnić.
Nasze stanowisko głównie odwiedzają studenci A G H. E, Pytają o możliwość odbycia u nas praktyk lub staży w obszarze telekomunikacyjnym. E, Najczęściej zadają pytania związane z, z zadaniami na takiej praktyce e, oraz możliwością dalszego rozwoju.
Dzisiaj jest z nami Grzegorz z działu sieciowego, inżynier systemowy, i Ewelina, nasza stażystka, i bardzo nas wspierają, bo studenci wolą posłuchać już tak bardzo merytorycznie o potencjalnej przyszłej pracy.
Dzięki temu, że y, uczestniczyłam w praktykach w Veracompie w zeszłym roku, mogę odpowiedzieć na pytania studentów, bardziej konkretne, czyli jakimi technologiami się zajmujemy na praktykach, y, jakie są zadania praktykantów.
Mówimy, jakie są marki, jakie sprzedajemy, co robi inżynier. Trafiają się również osoby zainteresowane sieciami i systemami. Jeżeli jest osoba zainteresowana systemami, to mówię, podaję jakieś proste przykłady, N A C, S I E M, systemy do zarządzania, które są spotykane praktycznie w każdej marce.
Studenci chętnie rozmawiają o możliwościach pracy w Veracompie i w ogóle o możliwościach rozwoju, bo trochę są tacy zagubieni, myślą, że I T to tylko programiści, a okazuje się, że całkiem dużo ciekawych stanowisk branża I T oferuje i my o tym opowiadamy.